Witajcie w dzisiejszym odcinku. Ponownie jesteśmy na Kokscrafcie, ale za to dzisiaj będą same Sky Gamesy. I jeszcze może przyjdzie kolega, zobaczymy, bo w sumie gra teraz, ale jak będzie mógł, to wtedy będziemy mogli razem zagrać. Dobra, to zaczynamy. Tak szybko bardzo. Dobra, jak tam, Filip?
No ja się.
Tak, to dawaj szybko gramy razem, dobra? Tak, postaram się na 3-4 włączyć, ok?
No to zaczekaj. No o, elo, cześć.
Gdzie? Co, Ela, cześć.
No po prostu witam ciebie.
Uwaga. Włączyłeś się już?
No ja już.
To włącz back. Tego, łóżko, łóżko, łóżko.
Dobra. No dobra, i szybko biegnę.
Ja ci powiem na 3-4, ok?
No i...
Uwaga. 3, 4. Dobra. Jest, jesteśmy razem, ale...
Jest, jesteśmy razem. Zaczekaj. O, cześć, jestem obok ciebie.
O, tam jest, jak widać, ten koń.
Elo, elo.
Jak fajnie. Dobra, i my będziemy z nim mieć pokój. Jak zawsze. Wełna. Dobra, tutaj będą... <gasps> Jakie fajne rzeczy mam. To obrażenia 9 obrażeń. A to 5 ma. No okej. Otwieramy to. Śnieżki. Super broń.
No, tak, prawda.
Kilof. To drewniany mieczek tutaj i wiadro wody też jest dość ważne. Czy my tutaj ile mamy skrzynek? Zobaczcie, jak działają śnieżki.
O, nasionko.
Tak można nimi rzucać.
Po co mi będzie nasionko?
Możliwe, że do czegoś będzie ci potrzebne. Okej. Dobra, idziemy. Ale naprawdę Sky Gamesy są moimi ulubionymi i dlatego poświęcam tylko dla nich ten odcinek. Okej. Tam jest jakiś gość. A, nasiona. Fajnie.
Ty też masz?
Ojoj!
Co? To się rzuca?
Nie, Filip, uważaj! Uważaj! Zostaw! Nie!
Nie, zrzucił mnie chłop.
Dobra, to zobaczymy, co ty zrobisz jeszcze.
Uważaj, ten chłop na ciebie idzie. No i dawaj, zabij go. Mieczem, mieczem. Oj, spadłeś.
Ja miałem diamentową siekierę.
Dobra, dawaj, zagraj ponownie.
Dobra, na 3, 4. Dobra. Na innych, dobra.
Nie.
No, nieważne.
Trudno.
Dobra, to ile mamy tutaj skrzynek? Raz, dwa, dwa. Dobra, to zazwyczaj są trzy, często są też. Okej, i go. O, ale fajnie. Dobra, tu mamy zbroję. Tu jest strzała.
Taki trochę Fortnite. Ale fajnie. A buciki złote. O, jaki będę miał fajny set. Wędka i kilof.
O, wełna.
Ale fajnie. Dobra, dobra.
Też mam wędkę, spoko. Kilo też mam. Dobra.
Dobra. Jak wyglądam?
Tu jeszcze coś jest.
Super wyglądam. Ale widziałem gościa za to, że się podbudowuje.
O, mam odrzut mieczem. Nie na to.
O nie! Jak tak mogłem?
O, znalazłem fajny pokój ze skrzynią.
No to opuść grę i szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ale dobre itemy.
<laughs> Możesz trochę ciszej być, Fifi, dobra?
Mogę.
Bo wiesz, bo my gdybyśmy grali razem, to okej, ale wiesz, o co chodzi, co nie? O, jest moja ulubiona mapa. I trochę trudno, bo tam jest jedna skrzynia. Please, żeby było podbudowa, jest podbudowa i wszyscy się cieszą.
Dobra, mam siekierkę.
Dobra, okej.
Okej, dobra, zaraz.
Oczywiście trochę bruku straciłem, ale nieważne. Jest, opłacało się tutaj pójść, bo mamy fajne itemki. I dwa. I tutaj, proszę, 47 strzał.
Zostało u mnie 4 żywych graczy.
Ciekawe, co ten gość planuje. Ale ja się boję trochę iść, bo
O, mam mapę UFO. A ta mapa jest okej.
ja też mam mapę UFO chyba, nie wiem.
Też masz mapę UFO. A ja dopiero zaczynam grę.
Ej, gościu! Gościu!
Gra wystartowała.
Gościu ma potkę niewidzialności!
Co? O kurde. Dobra.
Jest! Gościu ma potkę niewidzialności. Jest! Hop! Ale blisko było. Ale no dobra. Jak idzie? Dopiero co zacząłeś?
No.
Dobra, to my sobie gramy, ale teraz będę sobie w kółko zagraj ponownie. O! Pan Dziobak.
Okej, co to za mapa? Okej, nie lubię zbytnio tej mapy, ale jest okej. Tu jest ten domek. No umówmy się, to jest Święty Mikołaj, więc trudno powiedzieć, że to jest domek, a tam jest Enderport. Co? Okej, dobra, nie widziałem jeszcze tego nigdy. Wchodzimy do domku, mamy fajne rzeczy. Tutaj tak, tak, tak i tak. Ej. Na tą mapę łopata jest fajna. What? What?
Jakiego z zaskoczenia zabiłem? O nie, chłopie!
Wszystkie śnieżki są dla mnie.
O Jezus, rzucił mnie.
Ale dużo tych śnieżek mam. Chyba na tą chwilę łopata mi nie będzie potrzebna. Kilof również, strzały możliwe, że się przydadzą. Co? Ja nigdy nie wiedziałem, że tak można. Już coś to jest? Są buty, ale mam już buty. Przydadzą by się i łopata tutaj. Okej, ja już wiem, jak wyjść. To są takie schody. Tajemnicze schody. Dobra, mam z 4 staki śnieżek. Więc jest ciekawie. I co? Idziemy na wyspę Olaf. Tak? Dobrze mówię? Chyba tak. I okej. Idź. O, tam coś było, ale ja już idę na środek, bo jest tylko dwóch żywych graczy.
U mnie trzech.
Okej. Mam te wszystkie rzeczy, ale strzały może sobie wezmę.
Tak, mam diamentowy mieczyk, Z ostrością 2. A w ogóle co zmienia ostrość? <laughs> Tak naprawdę.
Ach, przegrałem. Ale dobra, jestem drugi, 0 zabójstw i się wszyscy cieszą. No to co, gramy jeszcze raz. Dobra, o, fajna mapa. Tylko znowu taka dość mała i wszyscy są obok mnie. Dobra, to widzę trzy skrzynki, ale teraz trzeba szybko. Nie. Dobra, bierzemy to. Już ktoś ginie? Czy ja dobrze słyszałem? Dobra, okej. Dobra, szybko, szybko. Dobra, okej, bierzemy to. Tutaj. Łuk. Tutaj. Kilof. O, fajnie. No nie, jak ja nienawidzę tego, jak ktoś mnie właśnie na tej mapie, bo to było akurat. O, znowu mapa. Taka dość fajna. Potrzebujemy łopaty, krótko mówiąc. 3, 2, 1, go! Dobra, szybko, szybko. Tu jest to... Nie! Albo dobra. Nie są to jakieś fajne rzeczy, ale mogą być. Please, żeby tutaj ta skrzynka miała fajną zawartość i jest! Są super fajne rzeczy. Skórzana, mega skórzana zbroja. Tego i tutaj hopa i hopa. I kilof. Chętnie się przyda. Okay. I hop, i hop. Skórzana koszulka. Jeju, jakie fajne rzeczy. Ja tutaj... O, jest łopata. Ja uwielbiam łopatę na to. I ziup, i ziup, i ziup, i ziup, i strzał. Dobra. Mam chyba mega różnorodność. Aha. <laughs> Jakie lol. Pewnie filmik będzie lagować mega. Dobra, nieważne. Nie bawimy się, tylko już zaczynamy grę. Ale jest trudno. O. Kto mnie tutaj tak strzela?
O, wow. Dobra. Ajajaj. Miałem problem mały, ale dobra, to może zagramy sobie ostatnią rundę, to będzie taki dość krótki filmik. O, co to za mapa? <laughs> Nigdy na niej nie byłem jeszcze. Star Wars? Nie wiem. Aha, nazywa się mapa Smok. Okay. Smoczy jeździec spadł na wyspę. O, okej. Okej, fajne itemy są. Kolczuga, wszystko. Ja uwielbiam kolczugi, chociaż nigdy jej nie nosiłem poza Kokscraftem. Okej, dobra, musimy szybko pójść po tą skrzynię, która jest w domku. Ale golden itemy są fajne. Jak dużo golden itemów! Ludzie lubią zaskakiwać właśnie w takich momentach. Więc tak, jemy złote jabłuszko. Co jest? Coś się nie zjadło. Okej. Gdzie by teraz tutaj pójść? Potrzebowalibyśmy pójść do tej wyspy. Ale gościu chyba nie. Dobra, czekamy, chociaż jak wyspa się, jak ten teren będzie się pomniejszał, to będzie już wielki speed, bo dlatego będę musiał już iść, żeby przetrwać. Przetrwać, tak. Fajne dźwięki to wydaje. Okej. Jestem na wyspie. Jest nieotworzona skrzynka. Co w niej może być? 6 jajek, super broń. Buciki chyba mam. Skórzane chyba też mam, zobaczymy później. I bruk jest. Dobrze. Dobra. To co złote się szybko wyczerpuje, więc Dobra, tu jest chyba środkowa wyspa, na której kogoś widzę. Jak już to mam jajka i jesteśmy wtedy bezpieczni. Musimy tak, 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 tak. O, jest gość. Szybko. Wypadł mi. Okej. No to żeś sobie postrzelał. Ha, ha, ha. Co mu się stało? Tak, jest, żyje, żyje. Hej. Dobra, spadłem bez sensu. Ale no dobra, jak już skończyliśmy grę, no to co, to będziemy musieli już kończyć, bo mówiłem na ostatnim odcinku, że będzie krótszy odcinek i macie krótszy odcinek. No to co? No to do zobaczenia w następnym odcinku, możliwe, że jutro, po pojutrze i tak dalej, bo mogę trochę sobie częściej pograć. Dobra, no to cześć.